Dziewięć lat śledztwa, trzy procesy, zero winnych. Ewa Tylman, młoda kobieta, która zniknęła w jednej listopadowej nocy w Poznaniu. Jak to możliwe, że po tylu latach, po setkach godzin śledztwa, po trzech sądowych bataliach, wciąż nie znamy prawdy? Co naprawdę wydarzyło się na moście Świętego Rocha? Dziś opowiem wam historię, która wstrząsnęła Polską i do dziś pozostaje tajemnicą. Zostańcie ze mną, ta sprawa to coś więcej niż kryminał. To dramat, który nie daje spokoju. Listopad dwa tysiące piętnastego roku. Ewa Tylman, dwadzieścia sześć lat, pracownica poznańskiej firmy, wychodzi z imprezy integracyjnej. Pełna energii, z planami na przyszłość. Wraca do domu pieszo, razem z kolegą z pracy, Adamem Z. Kamery w centrum miasta rejestrują ich kroki, rozmowy, ostatnie chwile razem. To ostatni moment, kiedy Ewa jest widziana żywa. Godzina po godzinie, krok po kroku, odtwarzamy tamtą noc. Około drugiej trzydzieści nad ranem przechodzą przez most Świętego Rocha. Adam Z. mówi, że wtedy pożegnał się z Ewą i poszedł swoją drogą. Tylko monitoring pokazuje coś innego. Idą razem dalej, a potem Ewa znika. Zniknęła bez śladu. Cała Polska wstrzymała oddech. Wolontariusze, policja, strażacy. Wszyscy szukają Ewy. Rodzina wierzy, że dziewczyna się odnajdzie. Ale dni mijają, a nadzieja gaśnie. Pół roku później, lipiec dwa tysiące szesnastego, ciało Ewy zostaje znalezione w Warcie, dwanaście kilometrów od miejsca, gdzie ją ostatnio widziano. Ciało w stanie, który nie pozwala jednoznacznie ustalić przyczyny śmierci. Prokuratura wskazuje, to Adam Z. miał zepchnąć Ewę do rzeki. Adam zostaje zatrzymany i oskarżony o zabójstwo. Rusza pierwszy proces, który rozpalił opinię publiczną na długie lata. Styczeń dwa tysiące siedemnasty. Pierwszy proces. Dziesiątki świadków. Eksperyment procesowy z udziałem Adama Z., który wywołał falę kontrowersji. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku uniewinnienie. Sąd nie znalazł dowodów winy. Ale to jeszcze nie koniec. Sąd apelacyjny nakazał powtórkę procesu. Trzeci proces, rozpoczęty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, przyniósł zmiany. Zarzut nieudzielenia pomocy. Pojawiły się nowe dowody, es em esy, telefony, zeznania policjantów z eksperymentu. Mimo to dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Adam Z. po raz trzeci został uniewinniony. Wyrok wciąż nie jest prawomocny.
Co naprawdę stało się tamtej nocy? Czy Adam Z jest niewinny? A może popełniono błędy, które zasłoniły prawdę? Czy Ewa mogła wpaść do warty przypadkowo? A może w tej sprawie jest ktoś jeszcze, kto nigdy nie został wzięty pod lupę? Eksperci przyznają, w tej sprawie jest zbyt wiele niewiadomych. Przypomina to inne głośne zaginięcia, jak sprawa Iwony Wieczorek. Wiele pytań, żadnych odpowiedzi. Trzy procesy, setki godzin śledztwa, medialna burza, a prawda wciąż nieznana. Co czują rodziny, które latami czekają na sprawiedliwość? Czy wyrok to zawsze prawda? Sprawa Ewy Tylman zmieniła podejście do wymiaru sprawiedliwości. Rodziny zaginionych domagają się reform i większej skuteczności. Policja i prokuratura czują presję, ale czy coś naprawdę się zmieniło? Jak dziś prowadzi się takie sprawy? A wy, co o tym myślicie? Czy ta historia kiedyś się wyjaśni? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Chcecie więcej takich opowieści? Subskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. Dzięki za uwagę.